Fala ogromna imigrantów ruszyła do Polski. Ona nie zostanie powstrzymana, ba mało tego, bo w Polsce zostanie przywitana jeszcze z kwiatami, z telefonami, z laptopami, z domami i z gotówką pieniędzy i tym wszystkim zostanie jeszcze przywitana. Więcej na ten temat powiem oczywiście na YouTubie, natomiast jest to na pewno dla Was bardzo ważne. Dla Polaków niebiblijnych jest to na pewno bardzo ważne i dla osób niewierzących, natomiast dla Polaków biblijnych, no to Wy jesteście tego przyczyną, jak i innych wydarzeń na zachodzie półkuli. Jesteście, <laughs> jesteście przyczyną tego wydarzeń, nawet, nawet w tej fali, więc, więc chrześcijanie biblijni, wy jesteście z Biblią tego przyczyną. Więcej na YouTubie, zapraszam na YouTube. Witam serdecznie na YouTubie. Ogromna fala imigrantów, na pewno jesteście zainteresowani. Jaka fala imigrantów? Inżynierów, lekarzy, czy jak tam sobie nazywacie? I jak duża jest ta fala, bo oczywiście dojdzie do zniszczenia wielu rzeczy w Polsce, na przykład służby zdrowia, która jest zniszczona, Z U S-u, który jest zniszczony, innych tego typu rzeczy. I teraz jaka fala? Oczywiście z krainy lodu. Fala z krainy lodu, obywateli z krainy lodu, którzy będą się tylko i wyłącznie przesuwać na stronę bardziej polską, bo od dawien dawna wiecie już, że Polska została połączona z krainą lodu, chyba już wszystkimi umowami prawnymi, cywilnymi, społecznymi i tak dalej, więc powstało jedno większe państwo. Państwo, które ze wschodu oczywiście jest dzielone, dzielone z powodu rosyjsko-amerykańsko-polskiej wojny, bo Polacy też tam biorą udział po stronie Amerykanów oczywiście, a wojna jest amerykańsko-rosyjska, więc i z Polakami. Więc tamta wschodnia część jest dzielona, zabierana przez Rosję. Natomiast, natomiast tak jak mówiłem, tak jak przepowiadałem wiele lat temu, na początku nawet tej wojny, to przepowiadałem, że będą stawiane granice, a, a społeczność będzie mieszana. Pokazywałem nawet, jak ta społeczność będzie mieszana i, i była już wtedy mieszana. Nie wiem, kiedy zaczęła tam się ta wojna, dwa, trzy, cztery lata temu, kiedy ona się zaczęła. I tutaj, i tutaj ta fala to są właśnie obywatele krainy lodu, którzy ruszyli teraz jako bardzo duża fala. Teraz jest pytanie, jak duża fala? Już wam mówię. Najpierw mer Kijowa Witalij Kliczko zaapelował do mieszkańców Krainy Lodu o natychmiastowe opuszczenie miasta. Natychmiastowe opuszczenie miasta. Sytuacja jest niezwykle trudna i to, to może nie być najtrudniejszy moment. Zaopatrz się w jedzenie, wodę, niezbędne leki. Jedzenie, wodę, leki. No bo resztę oczywiście, e, oczywiście Polacy dadzą, w, e, kiedy tylko przejdą na, na stronę bardziej polską, to Polacy oczywiście dadzą mieszkania, pieniądze i inne rzeczy. E, więc jak duża ta fala? E, jeśli macie tutaj ewakuację miasta, stolicy, e, która, mm, która, mm, które to miasto jest ogromne, to jest tutaj trzy miliony, mowa o trzech, około trzech milionów mieszkańców. E, po drodze mogą być jeszcze dodatkowi mieszkańcy, bo kwestia jest, że część może nie, nie wyjedzie z, ze stolicy, a część wyjedzie, e, lub też wszyscy wyjadą ze stolicy, co znaczy, że około trzy miliony mieszkańców, plus jeszcze dodatkowe miasta, miasteczka, wsie dookoła, no bo wiadomo, że te bomby, rakiety, drony nie będą spadać co do centymetra w określonym celu, tylko również dookoła, więc może być i również ktoś poczuł, może ktoś czuć się zagrożony również z pobliskich miasteczek, wsi i również się ewakuować. Oczywiście to wszystko w stronę zachodu, zachodu, ale no, Niemcy nie pozwolą sobie i chyba wcześniej już Niemcy zrobiły prawo, że, że nie pozwalają sobie na to, żeby zalać Niemcy mm, y, imigrantami ze wschodu, więc, więc to wszystko zatrzyma się na Polsce. No, trudno mówić tutaj, żeby gdzieś tam e, do takich małych Czech, jeszcze mniejsza Litwa, e, gdzieś tam e, jakaś większość tych obywateli się e, przemieszczała, więc wszystko zatrzyma się na Polsce. Już teraz jest obywateli w Polsce i imigrantów tylko, e, tylko z krainy lodu jest już teraz w Polsce około milion. Więc teraz jak ta fala idzie trzech milionów, no to będzie cztery miliony. I oczywiście część tam się rozjedzie na pewno, natomiast fala trzech milionów naraz obywateli jest to, jest to doprowadzenie do upadku państwa, bo, bo trzy miliony naraz obywateli żadne państwo nie jest w stanie przetrwać napływu nagle trzech milionów obywateli.
E, I cały czas mieć, miejcie też na uwagę, że Kraina Lodu liczyła około czterdziestu czterech milionów obywateli, dziesięć milionów gdzieś tam już wyjechało, więc zostało trzydziestu czterech milionów obywateli, którzy, którzy być może jeszcze będą się ewakuować na zachód, czyli również do Polski i powoli, powoli wgniatać się w tą Polskę. Ktoś już ostatnio mówił, że jest czterdzieści milionów obywateli w Polsce, a było trzydzieści siedem milionów, więc trzy miliony. Kogo jest w Polsce? trzy miliony imigrantów. Kogo? E, milion z Ukrainy? Ktoś jeszcze jest. E, co tu jeszcze? E, co tu jeszcze można powiedzieć? E, trudna sytuacja energetyczna. tysiąc dziewięćset czterdzieści budynków wielopiętrowych pozostaje bez ogrzewania. Wielopiętrowych. No wiadomo, w mrozie też nie będą. E, co jest związane z rosyjskimi atakami. E, utrudnienia występują zwłaszcza w rejonie peczerskim, hołosiwijskim i słomiańskim. Zobaczcie, wymieniane są województwa, które to województwa też się ewakuują bardziej na zachód lub bardziej jeszcze na zachód do Polski. I tutaj w nocy z czwartku na piątek przedsiębiorstwa energetyczne wznowiły dostarczanie energii do ponad sześćset pięćdziesiąt budynków. No to nadal za mało. Kto jeszcze ma możliwość, by wyjechać poza miasto, gdzie są alternatywne źródła energii i ciepła, nie powinien rezygnować z tej szansy. Cały czas wyjedźcie, wyjedźcie, wyjedźcie. Poprosił także mieszkańców o zaopatrzenie się w jedzenie, wodę i niezbędne leki. E, Mer Kijowa zwrócił się z apelem również do przedsiębiorców, prosząc, aby ci zapewnili swoim pracownikom elastyczne godziny pracy i w miarę możliwości pozwolili im na wykonywanie swoich obowiązków w trybie zdalnym. E, więc, więc widzicie, nawet, nawet e, tam ta sytuacja nie jest pewna, nawet z pracą, mieszkaniem na zachodzie Krainy Lodu, więc to wszystko, e, to wszystko wiąże się z tym, że im więcej ze wschodu będzie posuwał się front, tym więcej ludzi będzie posuwać się na, na tereny Polski. I tak to wygląda. I ja wam przekazuję informacje z mediów.
Natomiast w Polsce powinien być powołany sztab kryzysowy, oczywiście w każdym mieście i w stolicy, w Warszawie, żeby, żeby zapobiec lub też, lub też zastanowić się, co w tym wypadku nagle zrobić. Wiadomość jest z dzisiaj, informacja jest z dzisiaj. Zobaczcie, jeśli zdołam jeszcze dać, bo kończy się czas. Zdołam jeszcze. Mer Kijowa zwrócił się z apelem do mieszkańców: wyjedźcie. Także macie z dzisiaj trzynasta czterdzieści osiem. Polska, Polacy, nie chrześcijanie, bibliści, powinniście się przygotować.